A gościem mojej figury T V jest Agnieszka Kopacz, dziennikarka Wirtualnej Polski, w przeszłości związana z telewizją Orange Sport, ekspertka od piłki ręcznej, chyba można tak śmiało powiedzieć. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Agnieszko, spotykamy się tuż po finale Pucharu Polski w piłce ręcznej. ViVa Kielce znów pokonało Wisłę Płock. Zaskoczenia chyba nie ma.
Zaskoczenia nie ma. Wynik był do przewidzenia. Ta rywalizacja już od kilku lat, nie tylko w Pucharze Polski, ale także jeżeli chodzi o Mistrzostwo Polski, układa się niemal identycznie, bo te drużyny w ostatnich latach ciągle spotykają się i w finale Mistrzostw Polski, i w finale Pucharu Polski. No i w ostatnich latach ciągle wygrywa Vive. To, czy mnie może trochę nudzić ta rywalizacja, to jest chyba mało ważne. Tak naprawdę pytanie do kibiców, czy ich nudzi ta rywalizacja, czy też nie, bo rzeczywiście wytypowanie wyniku przed takimi starciami jest dosyć łatwe. Rywalizacja o Mistrzostwo Polski w tym roku skończyła się tylko na trzech spotkaniach. Finał Pucharu Polski na Torwarze, no to też widowisko, w które miało jednego głównego aktora, czyli drużynę Vive Tauronu Kielce. Wisła Płock no, nie nawiązała wyrównanej walki, więc tutaj możemy czuć niestety mały niedosyt w tym kolejnym kielecko-płockim starciu, nazywanym od wielu, wielu lat świętą wojną, choć chyba już to nie jest taka święta wojna, bo takiej zaciętej walki czasami na tym parkiecie brakuje.
Taki jednostronny pojedynek bokserski doświadczonego czempiona, który nokautuje za każdym razem pretendenta. Ale chyba dobrze, że ten mecz teraz miał miejsce, bo to dla Vive mimo wszystko najmocniejszy przeciwnik w kraju i doskonały sprawdzian, doskonały test przed Ligą Mistrzów pod koniec maja. Przypomnę, Final Four. Gramy z Paris Saint-Germain. No, losowanie chyba nie było dla Vive szczęśliwe.
Paris Saint-Germain to jest w tej chwili uznana marka w Europie, choć co ciekawe, po raz pierwszy zespół, którym graje, gra, debiutuje w Final Four Ligi Mistrzów. Zespół, za którym stoją przede wszystkim bardzo duże pieniądze, petrodolary. Zespół, który jest prawdziwą konstelacją gwiazd, bo wystarczy wymienić tylko kilka nazwisk. Nikola Karabatic, Thierry Omeyer, Luca Ballot czy Mikkel Hansen, ten najskuteczniejszy w tej chwili w Lidze Mistrzów zawodnik, który ma na swoim koncie sto dwadzieścia jeden trafień, no i jest tutaj w tej klasyfikacji wszechczasów na pierwszym miejscu. Jeżeli pozbieramy te wszystkie nazwiska, to tworzy nam się naprawdę drużyna gwiazd, drużyna z bardzo dużymi aspiracjami, ale drużyna, która jest Vive doskonale znana. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku w Krakowie w wakacje Vive rozegrało takie towarzyskie spotkanie z Paris Saint-Germain. Spotkanie bardzo ciekawe dla kibiców, bardzo widowiskowe, w czasie którego, przypomnijmy, padł rekord frekwencji na meczu w hali. Wtedy Vive mogło się przekonać, jakim, jaką drużyną jest P S G, drużyna mistrzów Francji. Rywal bardzo niewygodny, dowodzony przez znakomitego trenera Zvonimira Serdarušića.
Zespół, którego należy się bać, ale wydaje mi się, że w tym Final Four, niezależnie na jakiego rywala Vive trafiłoby w półfinale, będzie ciężko, bo to jest przecież ta czołówka europejska.
Ale to w takim razie powiedz mi, jak oceniasz szansę Vive w konfrontacji właśnie z francuską drużyną?
Jako kibic przede wszystkim, polski kibic, chciałabym widzieć Vive jako zwycięzcę i drużynę, która będzie walczyć w finale Ligi Mistrzów. Aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj w tym finale Ligi Mistrzów spotka się P S G z T H W Kiel, a Vive zagra o trzecie miejsce i brązowy medal, choć bardzo, bardzo chciałabym się mylić. Przypomnijmy, że w poprzednich dwóch edycjach, w których Vive grało w Final Four Ligi Mistrzów, zajmowało trzecie miejsce i zdobywało brązowy medal. To i tak bardzo duży sukces i mam nadzieję, że w tym typowaniu się jednak pomylę i że Vive będzie w stanie jednak nawiązać wyrównaną walkę, no i zagrać w finale.
Jak to oceniasz właśnie ten sezon, jeśli chodzi o transfery? Czy, czy to nie był błąd, że jednak mocniejsze nazwiska nie dołączyły do drużyny? No, doszedł Mariusz Jurkiewicz, ale wiemy, że on tak naprawdę jest, był kontuzjowany, teraz wraca po kontuzji, więc to też nie jest zawodnik w pełnej dyspozycji.
No tak, tutaj jeżeli chodzi o Mariusza Jurkiewicza, on miał pecha ciągle, ma pecha, bo ciągle te problemy zdrowotne gdzieś tam mu się przytrafiają i ciągle ma problemy ze zdrowiem. Dodajmy jeszcze, że Iwan Cupicz opuszcza drużynę Vive Tauronu Kielce i w nowym sezonie będzie grał w drużynie Wardaru. Ale do drużyny dołącza między innymi Dean Bombacz, bardzo dobry, perspektywiczny zawodnik. Vive niezależnie od tych ostatnio przeprowadzonych transferów cały czas jest bardzo mocną drużyną, takim hegemonem, jeżeli chodzi o polską ligę i drużyną, która będzie wiele znaczyć w, na tej europejskiej mapie piłki ręcznej. No, najlepszy tego dowód to jest znowu gra w Final Four Ligi Mistrzów. To jest absolutny europejski top. To jest drużyna, która jest budowana przyszłościowo, drużyna, która ma, nie wiem czy mocarstwowe plany, ale z pewnością chce coś znaczyć w Europie. I na pewno jeszcze usłyszymy w najbliższym czasie o jakichś takich spektakularnych transferach, czy jakieś ciekawe nazwiska pojawią się w Kielcach. No i będziemy oglądać naprawdę bardzo dobrych zawodników. Ja życzyłabym sobie, żeby oprócz Vive i Wisły, nawiązując też do finału Pucharu Polski, w polskiej lidze było więcej zespołów, z którymi Vive będzie mogło nawiązywać wyrównaną walkę. No bo jak na razie, no poza tym starciem Vive i Wisły w polskiej lidze, no niestety tych takich pojedynków na najwyższym poziomie niestety jest niewiele.
Gościem mojej figury T V była Agnieszka Kopacz, dziennikarka Wirtualnej Polski.